Witam wszystkich bardzo serdecznie, to kolejny odcinek Zagrajmy w Warcrafta trójkę. No i będziemy sobie robić tutaj kampanię nieumarłych, już rozdział 5, Upadek Silvermoon. Kilka chwil później na przedmieściach Silvermoon, stolicy elfów. To w WoWie też jest Silvermoon, to jest właśnie stolica Blood Elfów, z tego co dobrze kojarzę. No ale dobra, teraz gramy w Warcrafta trójkę, nie będziemy się tu przerzucać na inne gry. Obejrzmy sobie filmik początkowy.
Jak dotąd nieźle ci idzie, ale najważniejsza próba jeszcze przed tobą.
Byłem ciekaw, kiedy się w końcu pokażesz.
Mam pilnować, byś wypełnił swoje zadanie, człowieczku, a nie wykonywać je za ciebie.
Dotrę do studni słońca bez twojej pomocy.
Bądź ostrożny. Studnia jest źródłem mistycznych energii. To jej elfy zawdzięczają swe nieśmiertelne moce. Łatwo się nie poddadzą.
Jak sądzisz, podejrzewa, że mi pomagałeś, nekromanto?
Jestem pewien, że sporo podejrzewa. W jego naturze leży zawsze spodziewać się najgorszego. A teraz przygotuj się. Zbliża się godzina mojego zmartwychwstania.
No dobra, niech tak będzie. Musimy do tej studni słońca całej dotrzeć.
Ach, nareszcie.
Trochę nie kojarzę tego zadania, znaczy tej kampanii. Mamy trochę biesów, jednego tego. Jak my tu mniej więcej jesteśmy? O kurde, jeden ghoul tylko zbiera żywność. Dobra, dwa. Ale ja bym tu potrzebował więcej tych ghuli i to niech się ulepsza już najlepiej. W sumie jakieś mniejsze ulepszenia by się...
Zapomnieliście o nas, nędznicy?
I tak niezbyt.
Baszano Falortalach!
Niestety.
Jest taka wytrwała. Przypomina mi ciebie, rycerzu śmierci.
Milcz, przeklęty duchu.
Mów, głupcze. Ostrze mrozu jest głodne.
Sylwanas nam wbiła na chatę niestety.
To mi się bardziej podoba.
I nam zabiła jednego gruchula i jednego nekromantę. Co gorsza, nekromantę tutaj jeszcze nie możemy sobie odnowić.
Drżycie za Ner'zhul.
Lordzie Arthasie, ta elfka będzie próbowała przywołać posiłki.
Aha. No ja sobie
Wypatrujcie ich gońców. Żaden nie może się przedrzeć.
zdaję z tego sprawę. Jacyś gońcy tutaj będą. Dobra, to się musimy tutaj streszczać. Jeśli tak to ma wyglądać.
Badania zakończone.
Przejdziemy się, zobaczymy, co tutaj jest mniej więcej.
Nareszcie.
O, golemy.
Ostrze mrozu jest głodne.
Na szczęście się skupiły tutaj na Arthasie. One są odporne na magię, z tego co ja tutaj widzę.
To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu!
Dobra. Jeden zaraz padnie, potem drugi.
Lordzie Arthasie, Sylwanas wysłała gońca do Silvermoon.
Twój ból będzie nieopisany.
Elfy wkrótce przyślą dodatkowe oddziały.
Nareszcie. Za króla Lisza!
No i jak ja go mam tam złapać?
Czas wykorzystać gargulce, które przywieźliśmy z Northrend. Bestie będą czyhać na gońców przy głównym gościńcu.
O, jaki Arthas cwany. Widzę, że tutaj sobie
Mów, głupcze!
gargulce nałapał. Mamy takie z Northrend podobno jakieś. Tu jest baza tych elfów. Ja bym ją najpierw chciał zniszczyć, potem wyruszyć dopiero na to miasto.
Przywoływanie. Modernizacja
Dobra, opracujemy sobie szał głuchuli. Szybciej, żeby szkielety się robiły, jakąś tarczę. Weźmiemy tutaj dwóch tych i możemy wyruszać do ich miasta.
Uważaj!
Powolutku, po cichutku.
Przywoływanie ukończone.
Może jeszcze wóz mięsa by się przydał.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Tego się nie spodziewałem.
Co znowu?
Czy spodziewałem się, no ale dobra.
Ostrze mrozu jest głodne. Będziecie cierpieć!
Pyk, pyk.
To mi się bardziej podoba.
O, Arthas ma poziom już nowy. Weźmiemy sobie to.
Ach, nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Dobra.
Ach, nareszcie.
Kanibalizm nie mamy jeszcze opracowanego. Kurde, niedobrze.
Mów, głupcze!
To niech oni tutaj już lecą na to miasto.
To mi się bardziej podoba.
Zobaczymy, co tam po drodze znajdziemy.
Ostrze mrozu jest głodne.
Czy te golemy czegoś nie zostawiły po sobie, by wypadało tak, o, zarąbisty przedmiot.
Ach, nareszcie.
Badania zakończone.
Przyspiesza nam regenerację naszego zdrowia.
Badania zakończone.
Okej, ta katapulta. Tutaj walniemy jeszcze za dwa i moglibyśmy jeszcze gargulca jednego przywołać. Zobaczymy, jak to się sprawuje. Jako że mamy większość potworów, to weźmiemy sobie to ulepszenie.
Co znowu? Ach, nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Dobra, możemy powoli tutaj ruszać na nich.
Nareszcie.
Zobaczymy, jakimi siłami oni tu dysponują.
To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu jest głodne.
A najlepiej to jakbyśmy jeszcze kilka zikkuratów tak na zapas tu postawili.
Wyrzeczenie jest dla mnie rozkazem. Jak każesz, panie?
Tak na przykład tutaj jeden. Tutaj drugi.
Mój los jest przypieczętowany.
I tutaj trzeci. A ty leć w tym czasie tam już. To się opracowuje. Tutaj opracujemy sobie to. On tam dojdzie w tym czasie.
Gdzie mam przelać swą krew?
Dobra, wszystko gra, gitara. O, to się jeszcze może opracowywać.
Oddam życie za Ner'zhul.
Coś jeszcze możemy przywołać fajnego? Ja bym sobie jeszcze jedną kryptę walnął.
Mój los jest przypieczętowany.
I szybko hajs trzeba zbierać.
Uważaj!
Dobra, jest już nekromanta też jest.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ona automatycznie już te szkielety tworzy.
Uważaj!
O, tutaj jest gobliński sklep, widzę.
Ach, nareszcie.
Ale my byśmy się tym pomostem chcieli tam wydostać.
Nareszcie.
Aha, do następnego gońca tyle i tyle musimy czekać.
Przywoływanie ukończone.
Ostrze mrozu jest głodne.
Dopiero teraz to zauważyłem.
Przywoływanie ukończone.
Ach, nareszcie.
Niech ten gargulec pierwszy tam poleci na zwiat. Jest jakaś chatka.
Przywoływanie ukończone.
Aha, 70. No dobra. To niech się hajs zbiera, my w tym czasie może coś sobie tu opracujemy, ulepszymy. Pyk. Na to nas nie będzie jeszcze stać. Dobra, zobaczymy, jak oni się tutaj... Aha, taka czarodziejka tu byśmy mogli. Kurde, oni mają łuczników.
Przywoływanie ukończone.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, pójdziemy sobie górą.
Nareszcie.
Ty też oczywiście.
Co znowu?
Bo tamtej wieżyczki nie ma całej.
Mów, głupcze! Uważaj!
Dobra, zaczniemy niszczyć to.
Ostrze mrozu jest głodne.
Cofnijmy się trochę.
Nareszcie. Ach, nareszcie.
I teraz zaatakujmy.
Twój ból będzie nieopisany.
Tu niech Guchul się szybko uleczy.
Lordzie Arthasie, Sylvanas wysłała gońca do Silvermoon.
Troszkę źle to zrobiłem teraz.
Nareszcie.
Ale to nic. O, tu biegnie ten goniec, to my go zaraz posiekamy.
Teraz ostrze mrozu. To mi się bardziej podoba.
I możemy powoli już niszczyć ich bazę.
O kurde, kapłan nam jednym strzałem rozwalił na hita wszystkie nasze szkielety. Dobra, zabijmy jeszcze tych.
Czekają cię wieczne męki. Teraz ostrze mrozu. Ostrze mrozu jest głodne.
Kapłana oczywiście.
Ach, nareszcie.
Zniszczmy im koszary, a to niech niszczy w tym czasie to.
Mów, głupcze. Ostrze mrozu jest głodne.
No już mamy kanibalizm. Oni się będą leczyć, my w tym czasie pozabijamy te ich jednostki. Dobra, to tak nie działa jednak.
To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu!
O kurde, bohater jeszcze.
Uderza!
Niedobrze.
Twój ból będzie nieopisany.
Dobra.
Chwała pladze.
I rzućmy się na to. Myślę, że tą bazę już damy radę zniszczyć na luzie i nie będą ci gońce pieprzeni tutaj.
Co znowu?
O, niech właśnie ci gargulce nam pomogą, o to mi chodziło.
Uważaj!
A tu już takie, o kurde, ta balista nam może spore obrażenia robić.
Ostrze mrozu! Uderza!
Ale teraz tu przyspieszymy, żeby szybciej nam tu wszystkich zabijał. Dobra. Następną rzeczą, jaką bym chciał zrobić, to jest to ulepszenie tego. Bym chciał jeszcze jakiegoś na pewno szamana, na pewno jeden wóz mięsa, to się opracowuje. Może jakiś pancerz ulepszony bestii. Dobra, co my tu mamy i co możemy zrobić?
Co znowu? Twój ból będzie nieopisany.
Może poczekamy po prostu, aż ten wóz tutaj przybędzie. Oni mają jeszcze jakąś, tak, mają jedną wieżyczkę, tylko ja bym wolał się zająć tutaj ołtarzem, by się bohater nie pojawił znienacka.
Ostrze mrozu jest głodne.
Mhm, fajnie. Fajnie to nam wszystko idzie mniej więcej. Dobra, ty leć tam. Wóz niech też tam pojedzie. Pomoże nam tę budowlę zniszczyć.
Głupcze. Nareszcie.
Dobra, zajmijmy się teraz jeszcze chłopami.
Ostrze mrozu jest głodne.
I możemy... To będzie pewnie o dodatkowe zadanie, tak? Zniszczyć ich bazę. Mhm.
Czekają cię wieczne męki.
Dobra, fajnie. Kurde, mam dwóch kapłanów. Nie do końca tak chciałem to wszystko zrobić. Niech się jeszcze dwóch głuchuli wytworzy. Ten wóz mięsa widzę, że już tam jedzie. To może jeszcze jakieś ulepszenie. Tu już mamy wszystko poulepszane, dobra. Dobrze jest. To ty, wozie, się zajmij tą wieżyczką, my zniszczymy już siedzibę.
Co znowu?
O, jak ładnie. Kurde, nie tak przecież.
Za króla Lisza!
Lordzie Arthasie, Sylvanas wysłała gońca do Silvermoon.
No ale jak gońca. Gdzie on jest? Dobra, to niech oni go gonią szybko. Nadzieję, że zdążą. Raczej tak, bo one są szybkie, te gargulce strasznie. O, i tu jest fontanna many, bardzo fajnie. Dobra, zabijcie mi go. Kurde, on ma całkiem dużo życia. Wszystko go?
Uważaj! Co znowu?
Aha.
Teraz ostrze mrozu!
No można i tak, dobra. Damy radę go tam zabić? Chyba tak. Tak, tak, na luzie. Tak, tak, tak.
Uważaj!
To zniszczmy sobie jeszcze.
Nareszcie.
Mają jakieś budynki ciekawe? Mają te wieże tylko dwie.
To mi się bardziej podoba.
Dobra. To niech to się niszczy, a ja już zacznę chyba wytwarzać lepszą armię powoli. Co bym chciał na pewno? Chciałbym jeszcze jednego biesa. Z gruchuli będzie sporo, więc gargulca nie wiem czy chcę. Tego kapłana też już mamy. Dobra, to jeszcze jednego biesa, jeszcze jednego gargulca i jeden wóz mięsa. Jeszcze jedną wieżę chyba trzeba rozwalić, z tego co tu widzę.
Nie będzie mi rozkazywał.
Chyba tą i na tym się skończy. Ich wielka baza. Tak, gargulców jest całkiem sporo, tylko gruchuli nam trochę ubyło.
Głupcze! Ostrze mrozu! Uderzaj!
Może ich zaraz sobie dotworzymy tutaj.
Ach, nareszcie.
Już niestety golemów nie widzę.
Ostrze mrozu jest głodne. Będziecie cierpieć.
To możemy tam zniszczyć to. O, widzicie, na etasie się skupiło.
To mi się bardziej podoba.
O, tu mają ten budynek, to dlatego jeszcze ta baza nie upadła. Dobra. W sumie jeszcze gruchule by się też przydały. C2 i z 1. I nasza armia będzie gotowa. Hehehe.
Podziwiam twą odwagę, elfko, ale nie masz już dokąd uciec.
W takim razie zostanę tutaj, rzeźniku. Annaralach Belor. Kończ z tym. Zasługuję na szybką śmierć.
Po tym, na co mnie naraziłaś, ukojenie w śmierci jest ostatnią rzeczą, na jaką możesz liczyć.
Nie! Nie ośmielisz się!
Arthas tu widzę. Zrobił sobie duszka z niej.
Uważaj! Ostrze mrozu jest głodne.
Całkiem ciekawie. A możemy teraz opracowywać? Nie, jeszcze nie. No trudno. No to ona będzie dowodziła naszą drugą armią, my tu będziemy pierwszą dowodzić.
Co znowu?
Tu jest jakiś kaptur przebiegłości. Ja bym chciał zobaczyć, co to jest mniej więcej.
To mi się bardziej podoba.
O, teraz mogę Banshee przywoływać. No to gitara, bo akurat takich jednostek nam tu brakuje.
Ach, nareszcie.
To stworzymy sobie z 3. I możemy wyruszać na łowy.
Mów, głupcze!
Dobra, Arthas tutaj u Arthasa tak to mniej więcej wygląda. Ja bym tu dwóch ghouli potrzebował. I jakieś ulepszenie jeszcze ostatnie. No i myślę, że możemy powoli wyruszać. Pójdziemy sobie tędy.
Uważaj!
Arthas pójdzie tą drogą.
To mi się bardziej podoba.
Tu jest do regeneracji many. Tylko nie wiem, czy my tu jeszcze z jakimiś stworami będziemy walczyć. Okej, te ghoule tam idą, to musimy im pokazać, żeby już tam dalej zaszły. A jak tutaj nasza armia? Jeszcze 4 jednostki są, czyli tutaj dwie pójdą. Tu już jedna jest, czyli jeszcze jeden by się przydał. Nie wiem skąd. Dobra, weźmiemy ghoula, bo one i tak dosyć drewno tutaj zbierają ostro. Ostro. Tak, jeśli muszę.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
U, mamy jednego ghoula za dużo.
Ach, nareszcie.
Nie, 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 nie. Coś źle obliczyłem.
Uważaj! To mi się bardziej podoba.
A może jednak dobrze? Dobra, ghul tutaj pójdzie, a ten pójdzie jednak drewno zbierać. Ulepszonka wszystkie mamy już chyba. Tutaj ta Banshee się jeszcze wyszkoli, a my w tym czasie sobie pójdziemy tą armią tutaj.
Mów, głupcze! Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ostrze mrozu jest głodne.
Uuu, no tak coś myślałem, że tutaj ktoś będzie.
Twój ból będzie nieopisany.
A co to nam daje jeszcze raz? Zwinność i inteligencja. No to fajnie. Jakieś szkielety by się przydały. Musimy tu kontrolować, żeby nikt nie padł. Bo po prostu o tak zrobimy.
Będzie ci cierpieć.
O, teraz dużo życia dostaliśmy.
Ostrze mrozu jest głodne.
Moglibyśmy jakiegoś najemnika z nami nająć, a tego ghoula odesłać.
Ach, nareszcie.
Tylko czy jest ktoś za 3?
Mów, głupcze.
Za 4, za 2, za 3.
No dobra. On pójdzie tutaj. Albo niech zostanie tu. Ten ghoul sobie pójdzie zbierać to drewno. Poszedł? Tak. Tu są jeszcze jakieś skrzynie.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Bym chciał w sumie zobaczyć, czy... Aha, tu nic nie było. Dobra. Pan już nie musi przywoływać tych szkieletów tak na chama. Bo one się zaraz rozpadną, o właśnie.
Mów, głupcze.
Dobra, zobaczymy, co tam jest.
Nareszcie. Ach, nareszcie. Co znowu?
Aha, czyli tu się już zaczyna miasto. Jest pierwsza wieżyczka. Dobra, myślę, że to jest fajna umiejętność Banshee. Może ona opętać dowolną tutaj jednostkę. Tak, tak, ja tak sobie życzę właśnie. Mhm, oczywiście. Dobra, myślę, że jeszcze dwa zikkuraty możemy tutaj dobudować.
Pragnę jedynie służyć.
Gdzieś tutaj.
Bądź wola twoja.
Żeby tak fajnie się wszystko ufortyfikowało i żebyśmy mogli jeszcze więcej jednostek przywołać. Dobra, zbierzemy nasze armię powoli do kupy.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
On coś może robić? Nie. Jest dosyć słabą jednostką, więc nie wiem, czy to było opłacalne, że...
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba.
O kurde. O kurde. O kurde. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ale to nic, mam świetny pomysł. Oni posiadają... Zniszczą nam to niestety. Ale to nic, my się zaraz tym zajmiemy. Nie, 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 ja bym chciał tutaj... O, super. Oh no. Dobra, to chyba zadaje takie obszarowe obrażenia. Niech się Ghoul tutaj... Znaczy ten odnawia sobie życie. Jeśli jakaś Banshee będzie miała mało... Uuu, jak fajnie. Dobra, Ghoule, smacznego. My sobie dotworzymy jedną Banshee. Widzicie, jak fajnie tu się rozwinęło? To się nam akurat ulepszyło. Jedna wieżyczka nam chyba padła, z tego co widzę.
Mój los jest przypieczętowany. Jak
Dobra, to się będzie tutaj ulepszać. I myślę, że tutaj na razie zakończymy ten odcinek na tym. Dzięki wszystkim za oglądanie i zapraszam do następnej części. Tutaj wrzucę takie okienko, gdzie będziecie mogli sobie ją zobaczyć. No i zapraszam do kolejnego odcinka.